Kontynuacja zadania 3.3.a. A skoro mamy przed sobą fragmenty Krajowego Standardu Rachunkowości nr 5, od razu możemy przypomnieć to, co zaznaczyliśmy na różowo jako bardzo ważną rzecz, mianowicie opłata wstępna, opłata końcowa nie jest dzielona na część odsetkową i kapitałową. Ona w całości stanowi spłatę tej części kapitałowej. Zobaczymy, jak to działa w praktyce, ponieważ w naszym zadaniu w wariancie A, czyli tam, gdzie mamy do czynienia z metodą liniową, właśnie będziemy mieli do zaksięgowania za chwilkę zapłatę opłaty wstępnej. Ale zanim mamy zapłatę opłaty wstępnej, na początku następuje wprowadzenie samochodu do ksiąg rachunkowych. Pamiętamy, że my księgujemy w spółce Delta, więc możemy sobie tutaj jeszcze jako nagłówek dopisać, że chodzi nam o księgowania w spółce Delta, czyli u korzystającego. Spółka Delta jest korzystająca. No i pamiętamy, że w leasingu finansowym to korzystający, mimo że nie jest właścicielem tego samochodu, leasingodawca jest właścicielem, to jednak spółka Delta będzie wykazywała ten samochód tak, jakby to był jej samochód, czyli tak, jakby był to jej środek trwały. Konto nazywa się środek trwały. W analityce mielibyśmy powiedziane, że w leasingu finansowym, bo to jeszcze nie jest nasza własność. Jak najbardziej może to być nasze aktywo, to jeszcze jednej rzeczy powiedzmy, gdy przypomnimy sobie definicję aktywa, nie mamy wcale w definicji podane, że to musi być aktywo, które jest posiadane przez nas. Nie, w definicji mamy powiedziane, że musi być kontrolowane. I właśnie leasing finansowy to jest świetny przykład, kiedy my, spółka Delta zakładamy, czyli my leasingujemy samochód i to nie jest nasz samochód, my nie jesteśmy właścicielem, ale mamy zawartą umowę leasingu finansowego, bo ustawa o rachunkowości wskazuje, uczyliśmy się rozpoznawać, że ma to być leasing finansowy. Wobec tego, mimo że my nie posiadamy samochodu, to jednak zakładamy, że kontrolujemy i pokazujemy sobie tak, jakby to był samochód nasz, uznajemy go jako nasz środek trwały. W jakiej wartości? To miała być, no właśnie, niższa z dwóch, albo wartość samochodu, albo suma opłat. Widzimy i tak będzie w naszych zadaniach, że zawsze ta wartość samochodu będzie niższa. Czyli wartość samochodu to jest 600 tysięcy, czyli w operacji pierwszej wprowadzenie samochodu do ksiąg wprowadzamy samochód w kwocie 600 tysięcy. Co zaksięgujemy po kredycie? Po kredycie zaksięgujemy zobowiązanie z tytułu leasingu finansowego. I to nie są jakieś bieżące rozrachunki z tytułu leasingu, ale możemy sobie wyobrazić, że to jest takie duże zobowiązanie z tytułu leasingu. Takie konto również użyjemy, zobowiązanie z tytułu leasingu finansowego. I zawsze, nieważne jaką metodą będziemy rozdzielać tutaj te opłaty roczne, zawsze to pierwsze księgowanie jest takie samo, czyli wprowadzamy nasze aktywo, nasz środek trwały do ksiąg rachunkowych, a po drugiej stronie pokazujemy, że mamy zobowiązanie z tytułu leasingu finansowego. W operacji drugiej mamy zapłatę opłaty wstępnej 12 tysięcy. I pamiętamy te nasze fragmenty zaznaczone na różowo.
Że opłata wstępna nie dzieli się na odsetki, na część kapitałową. Wobec tego w całości stanowi spłatę części kapitałowej. A gdzie my mamy te części kapitałowe? No właśnie tutaj ujęte na tym koncie zobowiązanie z tytułu leasingu finansowego. Więc spłata będzie wyglądała w ten sposób. Skorzystamy sobie z takiego dziwnego konta rozrachunki pozostałe przez rachunek bankowy. W zasadzie powinno być to konto rozrachunki pozostałe, natomiast żeby nam się nie myliły te dwa konta zobowiązań z tytułu leasingu, możemy tutaj również zapisać jakby łamane przez konto rachunek bankowy i schować te dwie operacje, czyli jakby pokazanie, naliczenie tej opłaty i zaraz za chwilę zapłatę. Będzie nam łatwiej sobie wyobrazić, gdy zrobimy sobie takie dziwne łączone konto. Zapłatę opłaty wstępnej 12 tysięcy wiemy, że na pewno zaksięgujemy po stronie kredytowej, czyli płacimy 12 tysięcy, tudzież naliczamy zobowiązanie, potem je zapłacimy 12 tysięcy. Szalenie ważna rzecz, zmniejsza się nam właśnie ta część kapitałowa. I to księgowanie zawsze również w każdym wariancie będzie takie samo, czyli zapłata opłaty wstępnej, dekretacja zawsze jest taka sama. Po debecie zmniejszamy to nasze duże zobowiązanie z tytułu leasingu, a po kredycie mamy naliczenie po prostu płatności. Idziemy dalej. W operacji trzeciej mamy zapłatę opłaty za pierwszy rok 230 tysięcy. No to skoro płacimy, to wykorzystamy to nasze konto rozrachunki łamane przez rachunek bankowy. Czyli tutaj tak upraszczając zaznaczamy, że dochodzi do zapłaty kwoty 230 tysięcy. Ale my tą opłatę roczną musimy podzielić. Podzielić na co? Podzielić na odsetki i podzielić na ratę kapitałową. No i teraz kolejna złota zasada, czyli tak będzie znowu zawsze, że odsetki stanowią koszty finansowe, czyli w leasingu finansowym, łatwo zapamiętać, bo leasing finansowy i koszty finansowe, część odsetkowa stanowi właśnie koszty finansowe. Czyli 36 tysięcy idzie na koszty finansowe, a kwota 194 tysiące to jest spłata tej części kapitałowej, czyli pomniejszone jest nasze zobowiązanie z tytułu leasingu finansowego. I tak będziemy księgować również zawsze, to znaczy zawsze tą opłatę, którą płacimy, będziemy sobie dzielić na odsetki, czyli koszty finansowe i na tą część kapitałową. Tyle, że różnymi metodami wyjdą nam różne kwoty, różny będzie ten podział. No i mamy w naszym zadaniu podpowiedź, ponieważ moglibyśmy teraz się rozpędzić i zacząć księgować rok drugi, ale jeszcze tego zrobić nie możemy. Dlaczego? Bo skoro to jest środek trwały ujęty u nas, to musimy go zamortyzować. Mamy więc konto umorzenie, mamy konto amortyzacja. Pytanie jeszcze, w jakiej kwocie powinniśmy zaksięgować. Więc tak, wartość początkowa naszego środka trwałego to jest 600 tysięcy. Pytanie, przez ile lat tą kwotę mamy podzielić. Więc okres ekonomicznej użyteczności samochodu wynosi 6 lat.
Natomiast umowa ma trwać 3 lata. No i teraz pytanie, dzielimy przez 3 czy dzielimy przez 6? Musimy się zastanowić, ile czasu rzeczywiście ten samochód będzie u nas. Co mamy powiedziane? Mamy powiedziane, że umowa leasingu ma trwać 3 lata, ale po jej zakończeniu spółka Delta zostaje posiadaczem samochodu za symboliczną opłatę, czyli my wiemy, że za tą opłatę ten samochód wykupimy. A skoro tak, to wiemy, że tym samochodem będziemy jeździć też po zakończeniu umowy leasingu, czyli domyślamy się, że przez 6 lat. Dlatego dzielimy właśnie przez okres lat 6. Będziemy mieć jeszcze jedno zadanie z amortyzacją, będzie kolejne zadanie, gdzie też będzie film nagrany. Natomiast zawsze musimy się zastanowić, jeżeli samochód by u nas nie zostawał, no to wtedy rzeczywiście tylko mamy samochód przez okres leasingu. Natomiast jeżeli samochód później zostaje u nas, zostaje w naszej firmie, no to patrzymy na to, ile rzeczywiście czasu będziemy nim jeździć. Zakładamy, że 6 lat. Czyli kwotę 600 tysięcy dzielimy przez 6 lat, no i w takim razie wyjdzie nam, że roczna amortyzacja to jest 100 tysięcy złotych. I to również jak najbardziej musimy zaksięgować, czyli umorzenie naszego środka trwałego w leasingu finansowym 100 tysięcy i po drugiej stronie zakładamy, że nasza jednostka ujmuje koszty na kontach zespołu 4, czyli rodzajowych, czyli będziemy mieć konto amortyzacji. Rok pierwszy mamy zaksięgowany, rok drugi zaksięgujemy sobie na tych samych kontach tołowych. No i jeszcze jedno bardzo ważne założenie, całkowicie pomijamy podatek VAT, czyli dla uproszczenia w tych zadaniach z leasingiem zupełnie pomijamy ewidencję podatku VAT, żeby było nam po prostu troszkę łatwiej. W operacji piątej jest zapłata opłaty za drugi rok. Opłata roczna za drugi rok wynosi też 230 tysięcy, czyli 230 tysięcy płacimy. Mamy to dziwne konto, mamy dopisany rachunek bankowy, więc wiemy, że na pewno po kredycie tutaj będziemy księgować. No i znowu dzielimy sobie tą kwotę 230 tysięcy, ten podział mamy już w naszej tabelce. Dzielimy na odsetki, które wynoszą 36 tysięcy i dzielimy na zobowiązanie, które wynosi 194 tysiące, czyli ta część kapitałowa. No i również musimy w drugim roku umorzenie i amortyzację naliczyć. Tutaj mamy duże ułatwienie, ponieważ mamy te operacje gospodarcze podane. Gdybyśmy nie mieli ich podanych, na przykład na kolokwium, a jedynie będziemy mieć treść zadania, to po prostu musimy o tym pamiętać, że też trzeba zaamortyzować ten nasz środek trwały. No i mamy trzeci rok. W trzecim roku mamy znowu zapłatę opłaty tej rocznej 230 tysięcy, czyli 230 tysięcy księgujemy na tym naszym koncie rozrachunki łamane przez rachunek bankowy. Z tego sobie wydzielamy, że 36 tysięcy to są odsetki, natomiast 194 tysiące to jest ta część kapitałowa.
I widzimy, że wcale nie jest taki straszny leasing finansowy. Chodzi po prostu o to, żeby opłaty roczne odpowiednio podzielić na odsetki na ratę kapitałową. Odsetki zawsze idą w koszty finansowe, rata kapitałowa zawsze zmniejsza zobowiązanie z tytułu leasingu finansowego. No i tylko pamiętamy, że ta opłata wstępna i końcowa nie podlega podziałowi. Wstępną mamy, końcową zaraz mieć będziemy, ale jeszcze wcześniej w punkcie 8 mamy amortyzację. Amortyzacja zakładamy, że jest liczona metodą liniową. No i w dziewiątce mamy zapłatę opłaty końcowej. Nasza opłata końcowa, spójrzmy na treść zadania, wynosiła 6000 zł, czyli płacimy 6000, a jako że to jest opłata końcowa, no to ona nie podlega podziałowi na część odsetkową i kapitałową, w całości stanowi spłatę części kapitałowej. Trzeba uważać, żeby przez pomyłkę nie potraktować tego jak odsetki. Wiemy, że tej odsetek już nie ma. No i zadanie w zasadzie mamy kompletne. Metoda liniowa, czy liniowo rozłożyliśmy odsetki? Tak, widzimy, że odsetki, koszty finansowe co roku są takie same. Widzimy, że wszystkie przelewy, zobowiązania zostały tutaj dobrze zaksięgowane. Środek trwały, jeżeli teraz my stajemy się jego właścicielem, to w analityce powinniśmy przeksięgować ze środków trwałych w leasingu finansowym już na nasz środek trwały, którego jesteśmy właścicielem. Natomiast co z tym zobowiązaniem z tytułu leasingu? No, umowa leasingu dobiegła końca, więc sytuacja powinna być taka, że my już mamy wszystko zapłacone, że już tutaj nic nie powinno nam zostać. No i teraz podsumujmy to konto, zobaczmy, czy rzeczywiście nic tutaj nie zostanie. Czyli zamkniemy sobie konto, zobowiązanie z tytułu leasingu finansowego, to jest po prostu nasze sprawdzenie. No i dodajemy tutaj rzetelnie, bez oszukiwania, wszystkie kwoty, które mamy po stronie debetowej. Jeżeli sobie dodamy te kwoty, ja również teraz dodaję, rzeczywiście wychodzi nam 600 tysięcy złotych, czyli obroty po debecie 600 tysięcy, obroty po kredycie też 600 tysięcy. Czyli widzimy, że na tym koncie nam nic nie zostało. Prawidłowo tak właśnie być powinno, że po zakończeniu umowy leasingu całe zobowiązanie z tytułu leasingu zostanie spłacone. Nic nie jest nadpłacone, nic nie jest niedopłacone. Tak zawsze powinno być, że na tym koncie już nam nic nie zostaje, pod warunkiem, że dobrze wszystko podzieliliśmy i dobrze zaksięgowaliśmy. A na kolejnym filmie zobaczymy, jak będą wyglądały księgowania i obliczenia przy kolejnej metodzie, czyli przy punkcie B tego samego zadania.